Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejszy film będzie taki trochę z życia wzięty. Otóż jeden z moich znajomych dziś na siłowni wspomniał o dobroczynnym współdziałaniu L-glutaminy z kreatyną. Otóż moje zdanie co do L-glutaminy jest takie, że na jednego działa, na innego nie działa i wiem to jakby z doświadczenia swojego i swoich podopiecznych, i swoich znajomych. Bez względu na to, czy ktoś jest na diecie, czy nie, na jednego po prostu to działa, na innego nie działa i dopóki sami nie spróbujemy, nie będziemy wiedzieć, do której grupy należymy. I teraz, tak jak wspomniałem, nie twierdzę, że takie łączenie nie ma sensu. Może mieć sens i warto spróbować. Jednak dążę do tego, aby jakby wytłumaczyć wszystkim, że wszystkie filmy, tak zarówno moje, jak i tam youtuberów, jakichś tam ludzi fitnessu, nie powinny być odbierane jako jakieś takie zasady, których w 100% trzeba się trzymać, bo tak na pewno jest. Myślę, że powinno to być raczej na zasadzie takiego drogowskazu, co może pomóc, a co wcale nie musi pomóc. Także każdy powinien sprawdzić to jakieś tam metody treningowe czy suplementy na sobie. No, gdyż tak jak mówię, no nie na każdego działa to samo. Na przykład w moim przypadku ja, jeżeli mam wybrać kreatynę, to wolę na przykład wybrać monohydrat. Są ludzie, którzy preferują jabłczany, bo uważają, że monohydrat po prostu nie jakoś nie regeneruje, nie pomaga tak w tak odpowiedni sposób, nie? Tak jak mówię, każdy jest inny i zacznijcie jakby sami na sobie sprawdzać te rzeczy, a nie jakby słuchać innych i co tylko gdzieś ktoś tam podpowie, to zaraz lecieć za tym i zaraz twierdzić, że o tak na pewno jest, bo ten youtuber czy ten youtuber powiedział to, a to, a to, tak? Myślę, że chyba to jest zrozumiałe, co tutaj próbowałem jakby wytłumaczyć. Jak coś, to subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie, hejtujcie. Pozdro.